Spocony jak świnia, witam was Ancemony bardzo serdecznie. Dziś Filip Chajzer, który chajzerowanie postanowił wynieść na kolejny poziom. Filipa Chajzera ogólnie nikomu nie trzeba przedstawiać, bo nie warto. Natomiast jeśli ktoś z was kojarzy go tylko dlatego, że jest on ciepłym, uśmiechniętym i dobrodusznym człowiekiem, to kurwa poczekajcie. Filip w momencie, gdy był tylko osobą telewizyjną, denerwował mało kogo. W momencie, gdy wszedł do internetu, wszyscy dowiedzieli się, jaki jest naprawdę. Chyba wszyscy pamiętamy, jak udawał atak paniki ku uciesze boomerskiej gawiedzi, za którą pokornie przeprosił, kierując swój post w stronę tego, że to jednak on jest poszkodowany, a ludzie są złem wcielonym, ponieważ piszą mu negatywne komentarze. Kilka lat później zrobił dramę książulowi, że ten nie zna się na kebabach i chciał za wszelką cenę zawalczyć w Fame, z którego koniec końców się wycofał, bo to nie dla niego. Natomiast zareklamował swoją książkę, podając się za autorytet, moralizując wszystkich, nie dając nikomu dojść do słowa, następnie reklamował swojego kebaba na krzywdzie dziecka. Ogólnie to przez te wszystkie lata posty Filipa Chajzera wyglądają tak, że jedna trzecia to są jego przeprosiny, a cała reszta to, że on ludziom wybacza, bo jest dobroduszny, że jest dobry, a ludzie wokół niego są źli i, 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 i kurwa tyle. <laughs> Dzięki Filip. Wszyscy dziękujemy Ci za Twoją łaskę. Cóż tym razem Filip nawywijał? Zanim przejdziemy do kolejnej części, ochłońmy trochę, a jak ochłonąć to przy gierce, a jak przy gierce, to czemu by nie przy Return of the Saiyans. Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi Was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Rejestrując się w linku w opisie dostaniecie trzy darmowe dni premium. Czekam na was w gierce, serio zapraszam, można się fajnie rozerwać. A no jak wszyscy dobrze wiemy, Facebook to miejsce, gdzie nie musisz być popularny, możesz być popularny, ale nie musisz i w momencie, gdy poprosisz o pomoc, wiele ludzi po prostu tą pomoc będzie chciało ci ofiarować.
Zaginął mój kochany pies Rollo, rasa Lagotto Romagnolo. Ostatni raz widziany był w okolicy podwarszawskiego Konstancina. Będę wdzięczny za każdą informację. Cholernie się martwię. Pies ma chipa z moimi danymi. Mój e-mail to menadżer małpa filip chajzer kropka p l. Dziękuję z góry za pomoc. Jest ufny i bardzo przyjazny.
Okej, no to może jednak niepotrzebnie ten kpiący ton, może jednak niepotrzebnie gdzieś tam wyszydzałem to, no bo jednak chodzi o psiunka, który się zgubił. Problem jednak w tym, że była partnerka Filipa Chajzera również postanowiła skomentować ową sprawę, pisząc, że piesek tak naprawdę się nigdzie nie zgubił. Proszę o usunięcie tego posta. Pies nie jest i nie był zaginiony, odkąd jest ze mną, czyli od dwóch lat. Czyli pies nigdzie nie zaginął. Filip dokładnie wie, gdzie jest ten psiunek, natomiast publicznie postanowił wyprać brud, żeby zareagowało na niego siedem tysięcy osób i udostępniło kolejne cztery tysiące. Osoba normalna w momencie, gdyby zobaczyła taką kontrę, zapewne usunęłaby swojego posta i załatwiła sprawę prywatnie. Co natomiast Filip Chajzer mógł zrobić w takiej sytuacji? Edytował swój pierwszy post, żeby dodać do niego nieco dramaturgii.
Zaginął mój kochany pies Rollo, rasa Lagotto Romagnolo. Ostatni raz był widziany w okolicy podwarszawskiego Konstancina i Stufny.
I bardzo przyjazny. Co ja dwa lata temu podarowałem swojemu synowi. Bardzo się kochali. Alex poprosił mnie, czy pies może zostać na weekend. Zgodziłem się. Potem usłyszałem, że nie może bez niego żyć. Dwa tygodnie temu, jak wyznał mi syn, kiedy wreszcie mogłem się z nim spotkać, psa już nie było. Mam bardzo utrudniony kontakt z dzieckiem. Okazało się, że moja ex-konkubentka oddała go obcym ludziom. Bez pytania, bez informacji, z dnia na dzień. Tyle usłyszałem, prawdy nie znam, stan faktyczny jest taki, że psa nie ma. Codziennie próbuję odzyskać Rollo, zero odzewu, ani od ex-konkubentki, ani od rzekomych nowych właścicieli. To straszny stres. Zacząłem podejrzewać, że coś mu się stało. Jeżeli ktoś wie, gdzie mogę odebrać moje zwierzę, to będę bardzo wdzięczny za informację. Mam dowód zakupu oraz moje dane są w chipie, który kupowałem psu w pierwszym roku jego życia.
Ja pierdolę, takie rzeczy tylko u Filipa Chajzera. Z posta, w którym chodziło po prostu o to, że psiunek zaginął, zrobiło się publiczne pranie brudów, ponieważ Filip dokładnie wie, gdzie jest ten pies. Tylko że była kobita, nie chce mu go oddać. I taka myśl przyszła mi do głowy. Nie sądzisz, Filipie, że spośród tych wszystkich osób, które zareagowały na twojego posta, które udostępniły twojego posta, albo chociaż które zobaczyły twojego posta, nie istnieje nawet cień szans na to, że znalazł się jakiś pojeb, który na przykład siłą będzie chciał odebrać danego psiunka w momencie, gdy twoja była kobieta będzie szła z nim na spacer, a na przykład co w momencie, gdy napotka opór? Co w takiej sytuacji, Filip? Pomyślałaś o tym? Czy ty, Filipie, chociaż raz mógłbyś po prostu pomyśleć? Broń Boże, ja nawet nie mówię o tym, żebyś ty ciągle myślał, bo wiem, że jest to dla ciebie zbyt duży wysiłek. <laughs> Tak chociaż od czasu do czasu, po prostu byłoby fajnie. Poza tym już dwa tygodnie temu dowiedział się, że psiunka nie ma, natomiast po dwóch tygodniach postanowił opisać całą sytuację, żeby... No i to już wie chyba tylko sam Filip Chajzer. Facebook to niestety nadal miejsce, chociaż powoli się zmienia, na którym ludzie nie weryfikują informacji, nie patrzą na inne grupy, na których mogą znaleźć się jakieś kontrinformacje do tych, które na przykład Filip Chajzer napisał i nie myśląc, po prostu piszą słowa wsparcia, żeby tylko poklepać po pleckach swojego ulubionego Filipa Chajzera. No bo wiecie, jeśli pisze to dobroduszny, uśmiechnięty Filip Chajzer, to ludziom po prostu odpierdala. Panie Filipie, proszę pomodlić się do świętego Antoniego, aby piesek się odnalazł. Kiedy zaginął pies znajomych, po trzech dniach stracił nadzieję, że się nie znajdzie i zadzwonili do mnie, abym pomodliła się do świętego Antoniego, wiedząc o tym, że wiele razy moja modlitwa została wysłuchana. Prosiłam, aby nie zaprzestali poszukiwań. Po krótkim czasie, prosząc świętego Antoniego w modlitwie, aby piesek się odnalazł, tak się stało. Amen. Święty Antoni od zagubionych. Święty Antoni, niech się znajdzie. A ty, co go porwałeś, to oddaj, bo to dramat dla pieska. Oddaj go właścicielom. Tęsknią inni także. Miej serce dla tych ludzi i dla pieska. Proszę. Co ciekawe, trzy lata temu również była podobna sytuacja, tylko że akurat wtedy chyba piesek faktycznie się zgubił, no i na całe szczęście się odnalazł. Wracając jednak do Filipa, jak wspomniałem przed chwilą, powoli ten Facebook się zmienia, powoli zaczyna być na nim coraz więcej ludzi, za sprawą szczególnie grup, które Prześwietlają afery internetowe, co jednak chyba do końca na rękę Filipowi nie jest. Nie rozumiem o co larum. Wyraźnie jest napisane, że jego partnerka oddała psa. Czemu ma służyć ten post? Rozpętaniu gównoburzy? Po kilku tygodniach facet się budzi i pies zaginął. I jeszcze wprowadza ludzi w błąd, najpierw pisząc, że zaginął, później dodając, że został oddany. Kolejna gwiazda nie mogąca z klasą zakończyć związku.
Masz uczucia, kobieto? Pies został z synem, bo bardzo mnie o to prosił. Budzi się, walczy o kontakt z dzieckiem jak dzień w dzień. Jak lew jest on mi celowo utrudniany. Kiedy wreszcie udaje mi się z nim spędzić czas, słyszę, że psa już nie ma. Ten post ma służyć odnalezieniu porzuconego psa.
Czy tylko ja, czytając odpowiedzi Filipa, trochę czuję się, jakbym słuchał, jakbyście zwracali uwagę dwunastolatkowi, natomiast on kompletnie żadnych argumentów nie przyjmuje, ponieważ on zna o wiele lepiej świat, ponieważ ma dwanaście lat, a ty gówno wiesz o świecie. No to tak właśnie wygląda mniej więcej rozmowa z Filipem. Dzieci nada. Dogadajcie się najpierw z panią Walczak, a nie ludzi obcych w to mieszać. I psa. Dobranoc.
Jeśli od dwóch tygodni nie mogę ustalić miejsca, gdzie znajduje się piesek, to wybacz, ale to jest ostateczność.
Może po prostu ekspartnerka wie dokładnie, gdzie jest piesek, ale uwaga, uwaga, nie chcę powiedzieć Filipowi. Skoro w dokumentach widnieje jej nazwisko i piesek jest jej, to może akurat, nie wiem, wyjeżdżała na wakacje i musiała gdzieś oddać pieska pod opiekę, albo na przykład miała jakiś bardzo poważny powód, żeby tego pieska mimo wszystko niestety oddać. Filipie, naprawdę możesz płakać ile tylko chcesz, natomiast w tym wszystkim robisz krzywdę i swojej byłej partnerce, i swojemu dziecku, o które, jak sam piszesz, walczysz jak lew. Czy w tej sytuacji jestem stronniczy? No cóż, winny. Wydaje mi się, że tak. Pierwsza sprawa to po prostu to, że nie lubię Filipa. Oczywiście nie dlatego, że sobie tak wybrałem, że akurat jego nie będę lubił, tylko przez lata dawał się poznać jako bajkopisarz, któremu po prostu nie warto w cokolwiek wierzyć. Druga natomiast, że to on wywołał tą główną burzę i ten pierwszy post, ten przed edycją, wyglądał zupełnie inaczej.
Walczak mija się z prawdą. Dwa tygodnie temu syn wyznał mi, że psa już nie ma z nami. Był i nie ma. Podobno znalazł nowych właścicieli. Zszokowało mnie to, opisałem dziesiątki razy w tej sprawie. Bez skutku. Postanowiłem go już szukać na własną rękę. Dla mnie zaginął.
No i znów te dwa tygodnie, czyli jak to musiało wyglądać? Mija dwa tygodnie i sobie siedzisz i na przykład myślisz,
Kurcze pieczone, no co by tu dzisiaj napisać, żeby ludzie chociaż odrobinkę poklepali mnie po plecach.
sam, moi drodzy, nie lubię, jak oddaje się pieski, szczególnie, że mam dwa, z czego jeden jest oddany, a raczej porzucony. Niemniej jednak nie wiemy, jaka była prawdziwa przyczyna oddania psiunka i w momencie, gdy ten psiunek tak naprawdę w tym momencie dostaje więcej miłości, więcej czasu jest mu poświęcane i w końcu gdzieś tam ma spokój, to dobrze, to dla psiunka dobrze. A to, że dla ciebie, Filipie, on nie zaginął, ponieważ twoja była kobieta nie chce powiedzieć ci gdzieś jest, tupnij nóżką, ponieważ tak robią wszyscy dorośli. Dziwna sprawa.
Bardzo dziwna. Pani Walczak oddała psa obcym ludziom. Od kilku tygodni proszę o to, Żeby mógł zabrać Rollo, którego podarowałem synowi. Wrócił do domu i psa nie było. Poprosiłem dziesiątki razy informacji na temat tego, kiedy mogę zabrać swojego psa do domu. Bez odezwu. Stąd poszukiwania.
A może, i to tylko może, była kobieta uznała, że o wiele lepszą opcją będzie oddanie tego psiunka komukolwiek, aniżeli tobie? Nie wiemy jak było, nie wiemy również jak jest. Natomiast jeśli ona była właścicielką i ona oddała psiunka komuś innemu, to ty sobie możesz płakać, ty sobie możesz krzyczeć, możesz sobie tupać nóżką, pisać ogrom postów, natomiast koniec końców piesek po prostu nie jest twój. To serio, Filip, nie jest piłka, która wpadła ci za ogrodzenie, a ty po zmierzchu wespniesz się przez siatkę i tą piłkę sobie weźmiesz. To jest istota żyjąca, która potrzebuje dużo ciepła i miłości. Trochę się gubię, podobno pies od dwóch lat nie mieszka z panem, tylko z byłą partnerką i wcale się nie zgubił. Jak to jest? Jeśli zwierzę jest rzeczywiście w niebezpieczeństwie, to postaram się oczywiście pomóc.
Został podarowany mojemu synowi. Bardzo się kochali. Pewnego dnia, jak wyznał mi syn, kiedy wreszcie mogłem się z nim spotkać, psa już nie było w domu. Pani Walczak oddała go obcym ludziom. Z dnia na dzień, bez pytania. To mnie zszokowało. Codziennie próbuję odzyskać Rollo. Zero odzewu ani od pani Walczak, ani od rzekomo nowych właścicieli. To straszny stres. Zacząłem podejrzewać, że coś mu się stało. Gdyby nie zaginął, to przecież ktoś by się do mnie odezwał, prawda?
Filip, my naprawdę wszyscy wiemy, jakie masz mniemanie o sobie, natomiast z całym brakiem szacunku nikt, kurwa, nie musi pytać cię o cokolwiek. A widząc, w jaki sposób piszesz o swojej partnerce i widząc, w jaki sposób przedstawiasz całą sytuację, możemy chyba wszyscy się domyślić, że raczej nie macie dobrych stosunków. A co do tego ostatniego, że ktoś przecież na pewno by się do ciebie odezwał, a może po prostu ludzie mają cię w dupie i nie patrzą na to, co piszesz sobie na Facebooku? Pomyślałeś o tym? No i widzicie, znowu się zapomniałem. Kogo ja pytam? I takich odpowiedzi Filipa jest naprawdę cała masa, natomiast w tym wszystkim wiecie, jaka jest puenta? Pamiętacie, co powiedziałem na samym początku, po przeczytaniu tej pierwszej wiadomości od Filipa? Po raz kolejny w ciągu ostatnich tygodni jestem ofiarą ataków medialnych byłego partnera. Rollo ma się dobrze od dwóch lat, jest pod moją wyłączną opieką. Umowa, którą posiadam, jest na mnie. W okresie wakacyjnym, w czasie wyjazdów czy przeprowadzki korzystamy z pomocy przyjaciół lub zaprzyjaźnionego hotelu. Chcę również jasno podkreślić, nie ma mojej zgody na wykorzystywanie mojego synka w medialnych atakach. Są sprawy, które dorośli ludzie załatwiają między sobą, a nie w przestrzeni publicznej. Dorośli ludzie. No i tutaj z Filipem pojawia się największy problem. To, że Filip czterdzieści lat już chodzi po tej ziemi, wcale nie oznacza, że jest dorosły. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Republikę Smakoszy, a tu macie kanał Byczek Jason Statham, na którym serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, co złego dnia. Trzymajcie, cześć i bye. Moi drodzy, teraz się jakieś ogromne upały zaczęły, chociaż ja puszczam ten film w sobotę. Wczoraj było bardzo gorąco, to znaczy ja nagrywam to w czwartek, ale jutro jest piątek, ale jak wy to będziecie oglądać, to będzie sobota, czyli wczoraj.
Yy, nawadniajcie się. Nawadniajcie się, uważajcie na poduszki swoich pupili. W sensie jak będzie bardzo gorąco, to jakieś krótkie spacery, albo jakieś spacery w cieniu, albo spacery na jakimś polu, a nie na asfalcie, ponieważ te poduszki mogą się również odparzyć. Pamiętajcie o swoich pupilach i o sobie. I o sobie, i o pupilach. I w ogóle patrzcie też, czy komuś nie trzeba pomóc. Posrana ta pogoda, spalić się idzie.